Dzień dobry, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie po raz kolejny już dzisiaj. Dlaczego mówię kolejny? No bo być może ktoś z Państwa był podczas naszego dzisiejszego wywiadu, podczas mojej rozmowy z prezesem spółki TenderHut, która no, planuje teraz w krótkim terminie ofertę publiczną akcji, z której chce pozyskać jedenaście milionów złotych. Przede wszystkim duża część z tych środków, bo mniej więcej osiem milionów maje, mają zostać przeznaczone na akwizycję, na rozszerzanie działalności poprzez pozyskiwanie, można powiedzieć, kupowanie nowych podmiotów, nowych spółek. W ten sposób spółka chce się rozwijać i podbijać świat I T. Jeżeli ktoś jest zainteresowany wzięciem udziału w ofercie czy przesłuchaniem samego materiału, jest on dostępny oczywiście na kanale tym razem Comparic News. Zachęcam do odszukania gdzieś tam w najnowszych materiałach wideo, on będzie dostępny. Natomiast przechodząc już do tego, co teraz chyba najbardziej nas interesuje, to przebieg dzisiejszej sesji na giełdzie papierów wartościowych. Sesji takiej, powiedziałbym, <clears throat> na przeczekanie. Szukałem takiego jednego słowa, które mogłoby bardzo doskonale, jak najlepiej opisać przebieg właśnie dzisiejszej sesji. No i myślę, że to słowo to przeczekanie, ponieważ obserwowaliśmy najpierw na początku sesji wzrosty na głównych polskich indeksach, takie odreagowanie po wczorajszych ponad dwuprocentowych spadkach. Następnie obserwowaliśmy nawet kolor czerwony w okolicach południa, później nieco większe spadki po godzinie piętnastej, no ale wydaje się, że już wszystko wraca na właściwe tory. Główne indeksy polskie zyskują na wartości, nie tylko polskie, bo w Stanach Zjednoczonych również obserwujemy spore wzrosty i praktycznie duża część z wczorajszego spadku została odrobiona. S and P pięćset zyskuje w tej chwili jeden i dwie dziesiąte procent, Nasdaq dziewięć dziesiątych procenta. Jeżeli chodzi o nasze polskie indeksy, WIG dwadzieścia jest cztery dziesiąte procenta na plusie, więc tutaj jeszcze sporo pozostało do odrobienia, no ale też nie ma się co dziwić, no bo jednak dziś dziesięć z dwudziestu składowych indeksu traci na wartości. Dobrze radzą sobie walory Dino Polska, L P P i J S W, tutaj dwuprocentowe lub wyższe wzrosty, ponad jeden procent zyskują walory Santander Polska i Allegro, blisko jeden procent na plusie C D Projekt, P K N Orlen i Lotos po wczorajszych sporych spadkach, natomiast dziś zdecydowanie słabiej radzą sobie walory spółek energetycznych. Tauron jednym z liderów spadków, spadki również na Orange Polska nieco ponad jednoprocentowe. Na szerokim rynku po kilku dniach zawieszenia wznowiony został obrót na walorach Plaza Center, sto dziewięcioprocentowy wzrost to ostatnie notowania. Dziś kurs wznowiony został na poziomie trzech bądź trzech złotych i trzydziestu groszy z mniej więcej stuprocentowym wzrostem, następnie nieznaczne cofnięcie, a teraz walory są zawieszone na górnych widełkach i wydaje się, że dziś już pewnie ten kurs nie zostanie dopuszczony ponownie do notowań, ale jest szansa na kolejną lukę wzrostową na początku jutrzejszej sesji. Tak jak się spodziewaliśmy, dziś rano Mabion kontynuuje te swoje wzrosty w zasadzie przez całą sesję od dziewiątej do teraz prawie siedemnastej. Kurs zyskuje na wartości, a skala wzrostu to już przecież ponad dwadzieścia procent, dokładnie dwadzieścia jeden i pięć setnych w tej chwili na kurs testuje okolice sześćdziesięciu siedmiu złotych. Ponad piętnaście procent zyskują walory spółki K B Dom, blisko dziesięć Ampli i Call Energy z siedmioprocentowym wzrostem. Najsłabiej dziś radzą sobie walory Euroholding z dwudziestosiedmioprocentowym spadkiem, kilkanaście procent traci Ursus, ponad dziesięć procent na minusie Mangata, Bowim i Starage. Jeżeli chodzi o spadki Ursusa, tego się spodziewaliśmy, to nie jest żadne zaskoczenie. Po informacji, że postępowanie układowe nie zostało zatwierdzone przez sąd, spółka jest w upadłości. Wydaje się, że ten Ursus, którego jeszcze możemy zaobserwować gdzieś na wsiach, w małych miejscowościach, mówię tutaj już stricte o ciągnikach, o traktorach, już niedługo zostanie wyparty. Firma przestanie produkować nowe traktory, nowe ciągniki, a te, które, które gdzieś tam jeszcze są używane, które już były gdzieś tam w historii spółki zakupione, niedługo będą służyć za obiekty wystawiane w jakichś muzeach dla, nie wiem, przyszłych pokoleń, aby mogli podziwiać tę polską myśl techniczną, która teraz w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku kończy pewien swój etap, pewien swój rozwój, jeżeli chodzi o historię. Witam wszystkich Państwa na czacie, witam Polukię, Paula, witam również pana Grzegorza, Pawła, El Prezeso, Dariusza, kolejnego pana Dariusza i jeszcze kolejnego pana Dariusza, Bombowe Metamorfozy, panią Lidię, P J'a, tutaj kolejnego jeszcze pana Dariusza, czterech panów Dariuszy tutaj widzę, Jerego, Grzegorza, P J'a. Dziękuję za wszystkie komentarze tutaj. Polukia, jeden z naszych stałych widzów, spekuluje, że Elon Musk, czyli właściciel Tesli, kupi Ursusa i będzie produkował rakiety kosmiczne pod marką Ursus. No oczywiście chcielibyśmy, żeby tak było, to pewnie tutaj tak pół żartem humorystycznie na, napisane, no ale No ale jednak, jednak raczej to tylko mogło się co najwyżej komuś ewentualnie taki scenariusz mógł się przyśnić, a już na pewno bieżącym inwestorom, którzy jeszcze posiadają w swoim portfelu akcje spółki no, z tym bardzo dużym minusem, no bo przecież jeszcze nie tak dawno za jedną akcję płaciliśmy mniej więcej złotówkę, a w tej chwili kurs to trzydzieści trzy grosze, więc spadek na poziomie kilkudziesięciu procent w ostatnim czasie walory zanotowały. Jeżeli chodzi o poziom obrotów, zdecydowanie jest on niższy niż podczas wczorajszej sesji. Liderem P K N Orlen i tutaj najprawdopodobniej ta spółka pozostanie już po godzinie siedemnastej liderem obrotów. Jeżeli chodzi o całą dzisiejszą sesję, obroty w okolicach sześćdziesięciu milionów, czyli o dziesięć milionów niższe na Allegro, Dino Polska ponad pięćdziesiąt K G H M i blisko pięćdziesiąt C D Projekt. Świetna postawa na walorach Dino Polska. Dino to jedna z gwiazd na miesiąc lipiec, o której mówiłem Państwu podczas naszego webinaru w ostatnim dniu poprzedniego miesiąca. Kolejny webinar zbliża się do nas wielkimi krokami. Wydarzenie jeszcze nie jest przygotowane, ale już teraz mogę powiedzieć, że spotkamy się na webinarze w ostatnim dniu giełdowym, roboczym przyszłego tygodnia. Będzie to właśnie trzydziestego, trzydziestego lipca, piątek, pewnie standardowo godzina, godzina dziewiętnasta. No i być może już jutro, pojutrze link do zapisów na webinar będzie tutaj dostępny na, na czacie. Natomiast przy okazji już chciałem Państwa zachęcić, zanim przejdę do jeszcze do analizy indeksów zagranicznych i wybranych przez Państwa spółek, do udziału w piątkowym wywiadzie, w mojej piątkowej rozmowie z przedstawicielem spółki Modern Commerce o godzinie dwunastej trzydzieści. Rozmowa na żywo na kanale Comparic, na kanale Comparic Rynki. I przy okazji jeszcze raz zachęcam, na kanale Comparic News pojawił się mój dzisiejszy wywiad z prezesem spółki TenderHut, która prowadzi obecnie ofertę publiczną akcji. Spójrzmy na indeksy zagraniczne. Tak jak wczoraj mówiłem o spadkach na wszystkich europejskich indeksach, tak dziś no, poza jednym, poza I C E X obserwujemy tylko i wyłącznie kolor zielony na europejskich indeksach. Te z większą kapitalizacją radzą sobie całkiem dobrze. C A C czterdzieści dziewięć, prawie dziewięćdziesiąt, prawie jeden procent na plusie, DAX zyskuje nieco ponad pół procent. No a przypomnę tylko, że właśnie te indeksy wczoraj bardzo mocno traciły, a kurs i DAX-a, i C A C czterdzieści tracił nawet ponad trzy procent w trakcie sesji. Nasz WIG dwadzieścia niemal w połowie zestawienia ze swoim wzrostem, stan na godzinę szesnastą pięćdziesiąt, czterdzieści dziewięć setnych procenta. W Stanach Zjednoczonych, tak jak powiedziałem, spore wzrosty. Wczoraj najmocniej straciły indeksy Dow Jones, Dow Jones Composite, Dow Jones Industrial, które kończyły sesję mniej więcej dwa procent pod kreską. Kończyły sesję oczywiście o godzinie dwudziestej drugiej czasu polskiego. Natomiast dziś obserwujemy na ten moment półtora procentowe wzrosty, które sprawiają, że duża część z wczorajszego spadku jest już odrobiona. S and P pięćset jeden przecinek dwadzieścia pięć procent na plusie, zyskuje również Nasdaq Composite i Nasdaq sto, tutaj wzrosty na poziomie mniej więcej siedmiu ośmiu dziesiątych procenta. Jeżeli chodzi o dzisiejszą sesję, chciałbym też powiedzieć o Dynamicznych wzrostach na kursie dolara. Kurs z łatwością pokonał poziom trzech złotych dziewięćdziesięciu groszy i zbliża się teraz do okolic trzy dziewięćdziesiąt jeden, a przypomnę tylko, że w samej końcówce marca dwa tysiące dwudziestego roku, czyli można powiedzieć, kiedy mieliśmy do czynienia z tym dołkiem bessy na giełdach polskiej, europejskich czy innych światowych z innych kontynentów, dolar był na swoim lokalnym szczycie, a kurs zbliżył się w okolice poziomu trzy dziewięćdziesiąt osiem. Od kilku miesięcy obserwujemy bardzo dynamiczny wzrost. Nie tak dawno konsolidacja w okolicach trzy osiemdziesiąt, w tej chwili już trzy dziewięćdziesiąt i z dużym doz-, dużą dozą prawdopodobieństwa możemy spodziewać się podobnego ruchu jak ten, który obserwowaliśmy przed kilkunastoma miesiącami w okolice czterech złotych, z tym, że no, ten poziom bazowy, z którego ten trend wzrostowy na kursie dolara się rozpoczął, jest nieco niższy, a zatem skala wzrostu będzie większa. Wzrost na ropie W T I pół procent na plusie, ale wczoraj siedem procent pod kreską. Pamiętamy, złoto traci trzy dziesiąte i Bitcoin jako przedstawiciel rynku kryptowalut ponad trzy procent pod kreską. Jeżeli chodzi o nasz WIG dwadzieścia, no obserwujemy odbicie od poziomu wsparcia. Jeszcze dziś ten poziom dwa tysiące dwieście w trakcie sesji testowaliśmy, nie powiedziałem o tym przed momentem, ale poziom dzisiejszego minimum to dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt osiem punktów na WIG dwadzieścia, wczoraj dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt sześć, więc nieco niżej, ale cały czas widzimy, że poziom dwa tysiące dwieście utrzymuje indeks no właśnie na tych wyższych rejonach z dwudziestką dwójką z przodu i tak jak o mocnym poziomie oporu mówiliśmy w okolicach dwa tysiące dwieście osiemdziesięciu punktów, tak o mocnym z kolei poziomie wsparcia mówimy w okolicach dwa tysiące dwustu. Na ten moment nie ma przesłanek do tego, aby mówić o możliwości wyłamania w krótkim terminie tego poziomu, natomiast gdyby przyszedł kolejny cios choćby ze Stanów Zjednoczonych i kolejna taka sesja jak wczorajsza z ponad jednoprocentowym, może nawet dwuprocentowym spadkiem, no to myślę, że WIG dwadzieścia również tego poziomu dwa tysiące dwieście nie obroni i będziemy testować być może rejony dwieście sześćdziesiąt, być może nawet jeszcze niższe lokalne poziomy wsparcia na, na WIG dwadzieścia. Przejdźmy do kilku wybranych spółek, o których Państwo tutaj piszecie. Już od teraz chciałbym wprowadzić jedną nową rzecz do naszych programów, mianowicie wieczorem już będę informował o spółkach, które będziemy analizować rano kolejnego dnia, tak żeby też kolegi z rana nie angażować w dodawanie do tytułu na YouTube. I już teraz mogę powiedzieć, że jutro w programie będziemy analizować spółki takie jak Mabion, I N C, Geotrans i spółka Zortrax. Te cztery spółki jutro rano będziemy analizować. Natomiast jeżeli chodzi o dzisiejszy program, rozpoczniemy od jednego z czterech panów o imieniu Dariusz, którzy w zasadzie jak jeden mąż po kolei witali nam się tutaj na czacie i jeden z panów pyta o spółkę Astarta. Już wrzucam Astartę na, na wykres. No i sytuacja tutaj, tak jak już ostatnio mówiliśmy, wygląda coraz bardziej niepokojąco. Kurs wyłamał poziom istotnego wsparcia w okolicach czterdziestu ośmiu złotych, również poziom pięćdziesięciosesyjnej średniej kroczącej, która przebiegała mniej więcej na tym samym poziomie co poziom wsparcia i widzimy, że dziś domknęliśmy lukę wzrostową, która prędzej czy później domknięta być, myślę, musiała lukę z czwartego czerwca, kiedy kurs dynamicznie zyskiwał i kończył sesję dwadzieścia procent na plusie. Luka w okolicach czterdziestu trzech złotych domknięta dziś od tego dolnego poziomu obserwowaliśmy nieznaczne umocnienie na walorach Astarty. No i ja myślę, że jest duża szansa na to, że ten właśnie poziom, ta okolica czterdziestu trzech pięćdziesięciu, czterdziestu czterech złotych będzie tym poziomem, który będzie taką chwilową zawrotką na kursie akcji spółki. Z tego poziomu spodziewałbym się krótkoterminowego wzrostu po domknięciu tej luki luki wzrostowej. Już dziś podczas sesji, co ciekawe, obserwowaliśmy dynamiczne wybicie, bo pewnie kończyć będziemy nieco pod kreską w okolicach czterdziestu pięciu złotych, co będzie stanowić o półprocentowym spadku, ale dziś w trakcie sesji kurs wzrósł do poziomu czterdziestu ośmiu złotych, więc już raz przetestował ten poziom do niedawna wsparcia, obecnie oporu. Myślę, że te testy mogą być powtarzane i spodziewałbym się właśnie, że te okolice czterdzieści cztery czterdzieści pięć złotych w krótkim terminie są bardzo dobre do akumulacji walorów spółki. Myślę, że ten ruch właśnie w okolicy czterdziestu ośmiu złotych może być powtórzony, co będzie wiązać się z możliwością zysku w krótkim terminie nawet siedmiu do ośmiu procent. Czy ten poziom zostanie trwale wybity czterdziestu ośmiu złotych, tego nie wiem. To nie jest aż tak, aż tak prawdopodobne, ale myślę, że powrót w te właśnie rejony w krótkim terminie jak najbardziej może mieć miejsce, bo jest to poziom bardzo istotny. Był to poziom lokalnego szczytu odnotowanego na początku lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. To jeżeli chodzi o o tę spółkę. Pan Grzegorz pyta, a w zasadzie prosi o to, abym powiedział coś, coś miłego. No nie wiem, nie wiem, co mógłbym takiego miłego powiedzieć. Może, może powiem, że nie tylko ja, ale wielu analityków spodziewa się, że ten rok będziemy kończyć być może nawet w okolicach, w okolicach dwóch tysięcy, przepraszam, trzech tysięcy punktów na WIG dwadzieścia, gdyby doszło do tej sytuacji, o której wspominałem dziś rano, czyli Narodowy Bank Polski zacząłby skupować akcje z polskiego parkietu. Raczej tu będziemy mówić o głównych spółkach z parkietu głównego, z WIG dwadzieścia, może z M WIG czterdzieści. Jest spora szansa na spore wzrosty na głównych indeksach, bo to nie będą kapitały takie jak w przypadku inwestorów indywidualnych, tylko jednak N B P to spora instytucja i w przypadku skupu akcji z parkietu giełdowego, no myślę, że potencjał do wzrostów będzie duży, a jeżeli ten skup zostałby uruchomiony na bieżących poziomach, po tak dynamicznych wzrostach, no bo przecież od choćby przełomu października, listopada WIG dwadzieścia zyskał kilkadziesiąt procent, no to to pokazywałoby dodatkowo fakt, że w dalszym ciągu te ceny walorów, które decydują o kursach głównych indeksów, są atrakcyjne i to może być sygnał do tego, że w drugiej części tego roku czekają nas dynamiczne wzrosty. Ok, pani Lidia pisze o dwóch spółkach, może wezmę pierwszą z nich, bo Cognor niedawno analizowaliśmy. Spójrzmy na notowania spółki Bowim.
Spółka stosunkowo niedawno była analizowana podczas naszego webinaru przed dwoma miesiącami za miesiąc maj, bo miesiąc maj przyniósł bardzo dynamiczne wzrosty, przede wszystkim dwie dynamicznie wzrostowe sesje, kiedy kurs rósł z okolic pięciu do blisko dziewięciu pięćdziesięciu, czyli skala wzrostu blisko stuprocentowa. Wtedy korekta, ruch na poziomie wsparcia w okolicach ośmiu złotych, ruch boczny i po tej konsolidacji, korekcie, realizacji zysków przyszła pora na kolejną falę wzrostów, już nie aż tak dynamiczną, ale jej skala również robiła wrażenie, bo był to poziom ponad pięćdziesięcioprocentowy wzrostu. Kurs wzrósł nawet na moment powyżej trzynastu złotych, ale ostatnie sesje to już znaczne odreagowanie. Kurs no, spada z sesji na sesję o mniej więcej dziesięć procent, dziś minus dziesięć, wczoraj minus dziesięć, co doprowadziło do szybkiego zejścia w okolice pięćdziesiątki na wykresie pięćdziesięciosesyjnej średniej kroczącej do poziomu poniżej dziesięciu złotych. Wydaje mi się, że te spadki mogą być jeszcze kontynuowane, mimo że okolica dziesięciu złotych to no owszem poziom poniekąd lokalnego wsparcia, ale uważam, że skala, tempo spadków sprawiają, że jest duża szansa, duże prawdopodobieństwo na test nawet ośmiu złotych tego kolejnego poziomu wsparcia na wykresie. Od tego poziomu na tutaj wykresie dzieli nas mniej więcej jakieś dziewiętnaście i siedem dziesiątych procent i myślę, że o tyle walory w krótkim terminie mogą jeszcze spaść. No i wtedy szukałbym tutaj okazji do jakichś odbić spekulacyjnych w krótkim terminie. Myślę, że teraz to poniekąd zakup akcji teraz w okolicach dziesięciu złotych byłby takim pewnego rodzaju łapaniem spadających noży i wiązałby się z bardzo dużym ryzyką, ryzykiem straty kapitału w krótkim, w krótkim terminie. Może jeszcze jakaś jedna, może jakaś jeszcze jedna spółka. Tutaj pan Rafał pisze o Bitcoinie. Bitcoin rzeczywiście dziś wyłamuje poziom trzydziestu tysięcy dolarów. Ja osobiście nie jestem inwestorem kryptowalutowym, ale bardzo bawią mnie artykuły, które pojawiają się w ramach takich okresów, kiedy Bitcoin i inne kryptowaluty mocno wzrastają, mocno spadają. No i to jest o tyle ciekawe, że analitycy w przypadku dynamicznych wzrostów na Bitcoinie, kiedy kurs przebijał poziom sześćdziesięciu tysięcy dolarów, tam prognozowali poziom stu tysięcy, później dwustu, niektórzy nawet pięciuset tysięcy dolarów za jednego bitcoina jeszcze w tym roku. A ja tak sobie myślałem, że przydałoby się chyba zejść na ziemię. No i teraz, kiedy jesteśmy po pięćdziesięcioprocentowej korekcie, analitycy nagle zaczęli rekomendować tutaj kursy w okolicach dwudziestu dwóch, dwudziestu trzech tysięcy dolarów za jednego bitcoina, więc teraz nagle no już te oczekiwania co do przyszłego kursu głównej kryptowaluty są zdecydowanie bardziej ograniczone. No i pytanie, czy tutaj po prostu skala tego giełdowego ruchu, zainteresowanie, sentyment nie są wyznacznikami, no bo ciężko tutaj mówić o jakichś innych podstawach, wskaźnikach fundamentalnych, o tak powiem, które decydowałyby o tym ruchu w krótkim terminie, poza spekulacją, ale też być może moje słowa zostaną negatywnie odebrane przez tych tak zwanych w cudzysłowie znawców, jeżeli chodzi o świat kryptowalut, więc nie chcę tutaj jakby się wypowiadać, proszę moich słów nie traktować wiążąco, a jeżeli ktoś byłby zainteresowany analizą kryptowalut, które również są na naszym portalu, w naszej telewizji prowadzone, to co kilka dni w partnerstwie z Gecko One Arek Jóźwiak prowadzi swój program o kryptowalutach u nas bezpośrednio po otwarciu G P W o godzinie dziewiątej trzydzieści na kanale Comparic Rynki. Zachęcam do Zachęcam do obejrzenia. Pan Jakub pisze o spółce Mabion. Mabion, tak jak wspomniałem, jutro rano będziemy analizować, więc dziś może odpuścimy, natomiast możemy skupić się na zamknięciu sesji na giełdzie papierów wartościowych. WIG dwadzieścia zyskuje siedem dziesiątych procent, zatem w samej końcówce obserwowaliśmy jeszcze taką mini lukę wzrostową. Może pokażę to na wykresie. Widzimy tutaj ten pionowy skok z okolic dwa tysiące dwieście szesnaście do dwa tysiące dwieście dwudziestego pierwszego, więc pięć punktów udało się zyskać w samej końcówce sesji. No i tutaj trzeba wyróżnić na pewno walory Dino Polska i L P P, które kończą sesję na poziomie ponad trzy procent wzrostów. Dino Polska trzy i pół procent na plusie trzysta dziesięć pięćdziesiąt, a L P P trzy i siedemnaście setnych, trzynaście tysięcy sześćset pięćdziesiąt złotych i jesteśmy bardzo blisko czternastu tysięcy złotych lokalnego historycznego szczytu, jeżeli chodzi o walory spółki. Spory, spora e, zmienność dziś na walorach Jastrzębskiej Spółki Węglowej, ale kończymy sesję, myślę, na poziomie takim dobrym, powyżej trzydziestu trzech złotych. Na poziomie, który również był testowany dziś tuż po godzinie dziewiątej, kilka minut po rozpoczęciu sesji. O tym mówiliśmy podczas naszego dzisiejszego otwarcia G P W trzydzieści trzy dwadzieścia na zamknięciu poziom raptem o dwadzieścia groszy niższy od poziomu sesyjnego szczytu. Ponad jeden procent zyskały walory Santander Polska, Allegro czy P K N Orlen, natomiast największe spadki na walorach Mercator Medical, Tauron i Orange Polska. Każda z tych trzech spółek traciła nieco ponad jeden procent. Na szerokim rynku liderem wzrostów Plaza Center blisko sto dziesięć procent na plusie, za walory zawieszone na górnych widełkach. Tam teoretyczny kurs wznowienia był nieco poniżej czterech złotych, ale momentami nawet powyżej czterech obserwowałem dziś walory Plazy Center. Jedna ze spółek pokrewnych zagranicznych drożała podczas jednej sesji, tylko już nie chcę Państwa wprowadzać w błąd, nie wiem, czy to była giełda w Wielkiej Brytanii, czy w Stanach Zjednoczonych, ale chyba w Wielkiej Brytanii, nie chcę już teraz tego szukać, bo pewnie nie znajdę tak w ciągu kilku, kilkunastu sekund, ale drożała o blisko tysiąc procent w trakcie sesji, no i stąd też te wzrost na walorach Plazy Center były spodziewane i możliwe. Mabion dwadzieścia i pół procent nad kreską sześćdziesiąt sześć czterdzieści, K B Dom I F S A kilkanaście procent na plusie i Ampli z blisko dziesięcioprocentowym wzrostem. O właśnie, przypomniałem sobie jeszcze jeden bardzo interesujący fakt, tylko jeszcze tutaj potwierdzę, żeby nie wprowadzić w błąd. Potwierdzę datę sobie oczywiście, ale chyba, chyba tutaj nam się nic nie zmieniło w ostatnich dniach. Ok, Paul potwierdza, że w Londynie, czyli na giełdzie właśnie Wielkiej Brytanii. Bardzo dziękuję za potwierdzenie. No i jaką, o jaką tutaj mi spółkę chodziło? Chodziło mi o spółkę C D Projekt, która podała datę premiery mobilnej gry na, o tematyce Wiedźmina dwudziestego pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, więc już jutro premiera. Zobaczymy, jak będą się walory zachowywać. Natomiast ja osobiście nie spodziewałbym się tutaj jakiegoś no, dużego ruchu z tego względu, że Skala tej gry The Witcher Monster Slayer na urządzenia mobilne, skala tego tytułu, produkcji i spodziewanych pewnie też zysków z tego właśnie tytułu nie jest nawet, bym powiedział, do przeskalowania w porównaniu z tym, co mogliśmy mówić w odniesieniu do którejś z części Wiedźmina bądź do ostatniego, ostatniej premiery Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, no ale mimo wszystko jutro pewnego rodzaju sporą nawet zmienność możemy na walorach C D Projekt obserwować, która może być napędzona w sytuacji, gdy okaże się, że opinie ocen, oceny recenzentów, jeżeli chodzi o nową grę mobilną o tematyce Wiedźmina, będą na poziomie bardzo wysokim, ewentualnie bardzo niskim, jeżeli one będą, tak szacuję sobie na podstawie obserwacji, w okolicach siedemdziesięciu pięciu do osiemdziesięciu procent ocen pozytywnych. Myślę, że tutaj dużego ruchu na walorach spółki nie będzie. Jeżeli chodzi o M W I G czterdzieści, Mabion wspomniany liderem wzrostów, dobrze radziły sobie walory X T B, które po raz kolejny odbijają od poziomu szesnastu złotych. To poziom zamknięcia z wczoraj. Dziś już na otwarciu byliśmy mniej więcej jeden i pół procent na plusie, w trakcie sesji spadek do nieco poniżej jednego procenta na plusie, ale kończymy blisko pięć procent na plusie i w okolicach szesnaście osiemdziesiąt. Intercars cztery i pół procent na plusie na zamknięciu, ponad trzy procent drożały także walory mBanku i Kernel. No a najsłabiej poradziły sobie walory Enei i LiveChat, które straciły nieco ponad cztery, nieco ponad cztery procent. To jeżeli chodzi o spółki z M W I G u czterdzieści, ja tutaj jeszcze, ja tutaj jeszcze sprawdzam czat, bo bardzo ciekawa informacja od Poluki. Od razu mówię, że wszystkie informacje, które przytaczam tutaj z czatu, nie są, no większość z nich przede wszystkim nie jest zweryfikowana, no bo jesteśmy na żywo, więc też zachęcam do swojej weryfikacji. Ja już teraz nie mam czasu, natomiast tutaj jeden z widzów pisze o tym, że Turów przestał działać, a no, minister tutaj informuje, że to planowana przerwa w działaniu. Ciekawy komunikat niewątpliwie. Mieliśmy jeszcze nie tak dawno zapewnienia, że tam żadnych problemów z funkcjonowaniem nie będzie. No i zobaczymy, czy ten komunikat nie wywrze w krótkim terminie negatywnego wpływu na walory bardzo mocno ostatnio przecenionych spółek energetycznych. I przy okazji pan Sławomir tutaj pyta, co myślę o energetyce. No myślę, że taka informacja jak ta, którą tutaj jeden z widzów napisał, na pewno nie poprawia nastrojów inwestorów i myślę, że perspektywa w krótki, w krótkim terminie, czyli w okresie powiedzmy od jednego do trzech miesięcy, może być w dalszym ciągu negatywna i te spadki mogą być jeszcze, mogą być jeszcze kontynuowane. No ale oczywiście zobaczymy, co czas przyniesie. Spójrzmy na S W I G osiemdziesiąt. Tutaj liderem wzrostów Airway Medics, pięć procent wzrost, M C I blisko pięć procent na plusie, ponad trzy procent na plusie Ferrum, Alumetal i Riu Therapeutics. Natomiast najsłabiej radziły sobie walory P B K M, które kończą sesję osiem procent pod kreską. Spora korekta również na walorach Synektik, które przecież w ostatnim czasie przebywały w bardzo dynamicznym trendzie wzrostowym, trwającym dobre kilka miesięcy. Dziś siedem i pół procent na minusie i trzydzieści jeden trzydzieści to kurs zamknięcia. I jeszcze rzućmy okiem na parkiet newconnect. Liderem wzrostów PointPack blisko sześć procent na plusie. Walory Centurion drożały ponad pięć procent, ale tutaj bardzo niewielki obrót, raptem jakieś osiemdziesiąt akcji w obrocie. Blueberry cztery procent na plusie, Polaris I T Group również cztery procent, natomiast tutaj Bardzo duża przecena. Po ostatnich dynamicznych wzrostach domykamy powoli lukę i wracamy do poziomu bazowego. Myślę, że gdybyśmy mieli analizować te spółki, które w trakcie jednej, dwóch sesji bardzo mocno odbijały z parkietu newconnect, analizować pod kątem tego, ile z nich w krótkim terminie wraca do poziomu bazowego, byłoby to ponad pięćdziesiąt procent, no bo jednak takie ruchy bardzo często tutaj obserwujemy. Ponad dwa procent drożały walory Jodel Holding, Platige Image czy Bloomerang, a najsłabiej poradziły sobie walory spółki Geotrans, która dziś publikowała swoje wyniki za drugi kwartał. O tych wynikach mówiłem dziś, ale powiem również jutro w programie, kiedy będziemy analizować walory. piętnaście procent dziś Geotrans pod kreską. Spore spadki na walorach Farm pięćdziesiąt jeden do premiery Chernobylite. Pozostało jeszcze osiem dni kalendarzowych, dwudziestego ósmego lipca bodajże premiera nowej gry. No i pytanie, czy ten spadek to już kwestia premiery, czy też no, z czego on wynikał, zobaczymy. Natomiast ja cały czas przypominam ten scenariusz, który wiązał się z premierą W W trzy, takiej strzelanki od Farm pięćdziesiąt jeden sprzed kilkunastu dobrych miesięcy, kiedy to przed premierą walory bardzo dynamicznie rosły na wartości. Kurs wtedy doszedł do historycznego szczytu w okolicach pięćdziesięciu pięciu złotych, a następnie spadł do poziomu nieco poniżej dwudziestu złotych. Steam Cells, Play to Chill to spółki, które dziś ponad pięć procent na zamknięciu straciły. Bardzo Państwu dziękuję za ten dzisiejszy, za ten dzisiejszy program. Tutaj już wyjaśnienie tego zatrzymania wydobycia w Turowie. Nowy blok ma awarię, jeden z bloków, błąd w budowie, w budowie i projekcie. No więc mamy wyjaśnienie. Oczywiście tutaj znajdą się na pewno tacy, którzy będą mówić, że to tylko wyjaśnienie dla mediów, dla opinii publicznej, że rzeczywiście tam nic złego się nie wydarzyło, a w ten sposób pewne osoby chcą tutaj pewne sprawy zatuszować, no a inni oczywiście będą w stu procentach no, decydować, że mogło się tak zdarzyć. Nie ma ludzi idealnych, nieomylnych na tym świecie i błędy w budowie mogą nas na co dzień spotykać. Dlatego każdemu już pozostawiam interpretację tego komunikatu no, dla siebie. Na ten moment bardzo dziękuję. Dziękuję za dzień dzisiejszy. Słyszymy się jutro rano standardowo o godzinie ósmej czterdzieści pięć w przeglądzie komunikatów giełdowych. Pozdrawiam i do usłyszenia.